Parzyste sezony charakteryzują się tym, że pojawiają się w nich nowi bohaterowie. W 14. sezonie przyszło nam przywitać przedstawiciela roli tank Ryzyka. Ten potężnie zbudowany wojownik posiada wiele mobilnych zdolności. Jako jedyny z tanków potrafi wspinać się po ścianach i daleko skakać. Czym byłby ten film, jakbym nie wspomniał o osiągnięciach? Te są umiarkowanie trudne, a po dokładniejsze strategie zapraszam do dalszej części tego filmu. Z deszczu pod rynnę zabij trzech wrogów jednym użyciem ostrego sierpnięcia w szybkiej grze rywalizacji. Dość proste osiągnięcie, które możemy zdobyć już w pierwszej grze. Na początku ładujemy ulta i czekamy na dogodną sytuację. Kiedy przeciwna drużyna jest zgrupowana, aktywujemy superzdolność. Musimy zlikwidować trzy cele, ale spokojnie. Mi się udało zdobyć wyzwanie po dłuższym czasie od naciśnięcia Q. Wrogi Ryzyk był oznaczony tym efektem i nawet kilkanaście sekund później wyskoczyło mi powiadomienie. Chyba że był to zwyczajnie błąd i niedopatrzenie Blizzarda. Siurpryza. Zadaj 800 punktów obrażeń jednym użyciem kolca obrony w szybkiej grze rywalizacji. To jest dość trudne osiągnięcie do zdobycia, ponieważ wymaga niesamowitego zgrania i szczęścia. Ryzyk pod prawym przyciskiem myszy posiada zdolność kolca obrona, która przypomina tarczę Reina, ale zadaje obrażenia. To właśnie one grają pierwsze skrzypce w tym wyzwaniu. Ze względu na to, że nie możemy wykorzystać ulta Zari do złapania przeciwników, pomocne mogą być zdolności Mei i Sombry. Najlepsze tryby to kontrola, ze względu na to, że przeciwnicy stoją zwyczajnie na punkcie lub wychodzą ze spawna, trzymając się w grupie. Musimy zadać 800 punktów obrażeń jednym użyciem zdolności, która z pełnym paskiem trwa około 5 sekund. Na sam koniec ogromne podziękowania dla ekipy. Ja standardowo zapraszam do pozostawienia po sobie śladu w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Polub, obserwuj, subskrybuj!